Brzmi może tak prawnie, ale pomyślmy o, o sytuacji z naszego życia. Jeżeli ktoś nam uczyni krzywdę i przyjdzie skruszony, nawet nie wypowie tego, co zrobił, ale będzie widać w jego postawie, że żałuje, to y, oczywiście powinniśmy mu przebaczyć, prawda? Ale jeżeli przyjdzie ktoś arogancko, nawet odda nam pieniądze za, nie wiem, zniszczoną rzecz, a zrobi to w sposób arogancki, no raczej nie obdarzymy go y, przebaczeniem, bo nie będzie widać w jego postawie skruchy. Podobnie jest z Panem Bogiem. On jest jako dobry wychowawca, nasz Ojciec. Kocha nas, ale ta miłość jest ojcowska, a więc nie może pobłażać postawom złym, czyli Pan Bóg przebaczy tym, którzy ze skruchą przychodzą i wyznają swoje grzechy.
Subskrybuj Nauki Katolickie i zobacz cały film. Link w opisie.